Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marcin Święcicki. Jestem posłem na Sejm. Reprezentuję tutaj również Komisję Finansów Publicznych. Mam wielką przyjemność i zaszczyt powitać Państwa na konferencji pod tytułem Litwa 19. członek strefy euro, którą zorganizowała Polska Fundacja imienia Roberta Schumana we współpracy z Fundacją Konrada Adenauera i Komisją do Spraw Unii Europejskiej Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Przewodnicząca Komisji do Spraw Unii Europejskiej, pani poseł Agnieszka Pomaska, strasznie przeprasza, ale został odwołany jej lot z Gdańska do Warszawy dzisiaj rano i nie mogła przybyć na naszą konferencję i ją uroczyście otworzyć. Prosiła mnie, żebym zrobił to w jej imieniu, co z wielką przyjemnością czynię. Witam serdecznie współgospodarzy tej konferencji, panią Annę Radwan, prezes Polskiej Fundacji imienia Roberta Schumana. Witam naszych drogich gości z Litwy, którzy chcą się podzielić z nami swoim doświadczeniem z przejścia Litwy do strefy euro, mianowicie pana profesora Bogusławasa Grużawskisa z Uniwersytetu Wileńskiego, kierownika Instytutu Badań Rynku Pracy w Litewskim Centrum Badań Socjalnych, autora raportu, który będziemy dzisiaj omawiać i który jest wyłożony dla Państwa tam na stole pod ścianą, oraz pana Tadasa Szuliauskasa, głównego specjalistę w oddziale przygotowania do przyjęcia euro Departamentu Koordynacji do Spraw Unii Europejskiej i Międzynarodowych Ministerstwa Finansów Litwy. Witam pana bardzo serdecznie. Chciałem również powiedzieć Państwu, że nasze spotkanie jest tłumaczone na język polski i litewski symultanicznie i również jest transmitowane w internecie. Proszę Państwa, zaraz oddam głos koleżance i kolegom siedzącym tutaj przy tym stole. Chciałem powiedzieć parę słów wstępu, mianowicie Polska, przystępując do Unii Europejskiej, przyjęła na siebie zobowiązanie wejścia do strefy euro po spełnieniu wszystkich warunków. Jak wiadomo, tych warunków ciągle jeszcze Polska nie spełnia. Natomiast śledzimy z wielkim zainteresowaniem, jak kolejne kraje, mimo kryzysu strefy euro, do strefy euro wstępują. Mam na myśli tutaj Słowację, Estonię, Łotwę, teraz ostatnio Litwę. W Polsce jest to problem o tyle jeszcze trudny, że nie tylko trzeba spełnić te kryteria formalne, ale również musimy dokonać zmiany w naszej konstytucji, co wymaga odpowiednio kwalifikowanej większości głosów i to również jest istotna bariera w naszym dojściu do strefy euro.
Ale dyskusja w tej sprawie, chociaż może niezbyt głośna, ale ona trwa. Forum Ruchu Europejskiego niedawno zorganizowało debatę z brytyjskimi kolegami, z Ruchem Europejskim Brytyjskim, jako kraje, które właśnie nie są w strefie euro, z tym, że jeden z tych krajów nie zamierza w ogóle nigdy do niej wejść, przynajmniej tak jest w tej chwili stanowisko Wielkiej Brytanii, a Polska zamierza wejść, tylko nie wiadomo dokładnie <laughs> kiedy. Stanowisko polskiego rządu oficjalne w tej sprawie jest takie, że strefa euro tak, ale najpierw musi się uporządkować ta strefa euro, żebyśmy wiedzieli dokładnie, jak ona funkcjonuje, żeby to było bezpieczne wejście, żeby nie narazić się na jakiś kryzys. W tej sprawie również jest dyskusja, na ile nasze pozostawanie poza strefą euro pomogło nam przejść przez kryzys finansowy i gospodarczy, jaki miał miejsce w Unii Europejskiej, a mianowicie związana z tym dewaluacja złotego ułatwiła polskim eksporterom utrzymanie się na rynku, utrzymanie produkcji i to był jeden z czynników, który spowodował, że Polska przeszła przez kryzys bez spadku PKB w żadnym, że tak powiem, momencie tego kryzysu, podczas gdy inne kraje strefy euro, jak i poza strefą euro w Unii Europejskiej takiego kryzysu doświadczały. To przejście Litwy jest dla nas interesujące z bardzo wielu względów. Nie tylko tu jest kwestia techniczna przygotowania, sposób przejścia, nie tylko sprawy makroekonomiczne, jak to wpływa na gospodarkę, jak to wpłynie na inwestycje na Litwie nas interesuje, czy to ułatwi przyciąganie kapitału, to zniesienie ryzyka kursowego. Ale również, co interesuje bardzo opinię publiczną w Polsce, czy przejście na euro grozi wzrostem cen. Takie mity krążą po całej Europie. Rozmaite badania nie potwierdzają tych mitów statystycznych, no ale ludzie nie zawsze wierzą w to, co statystyka pokazuje, mają swoje własne jakby obserwacje i czasami z jednostkowych faktów wyciągają inne wnioski. Więc również nas to interesuje, w jaki sposób Litwa przechodziła na euro i w jaki sposób udało się utrzymać ceny na dotychczasowym poziomie, tak żeby przy przeliczaniu konsumenci, klienci nie byli wprowadzeni w błąd, nie byli oszukani, bo to jest jakby bardzo dobra okazja dla <laughs> przedsiębiorców, dla handlowców, żeby przy tym przeliczaniu troszeczkę sobie ceny poprawić i w ten sposób na tym zyskać. Pokusa jest tutaj duża, ale jak wiemy, już te kraje, które wcześniej przechodziły, no, stosowały cały szereg instrumentów kontroli i publicznej, i społecznej, i również samokontroli przedsiębiorstw, które ogłaszały: my na przeliczeniu nie chcemy nic zarobić, możecie sprawdzić nasze przeliczniki, że nawet stosujemy trochę niższe ceny, niż by to wynikało formalnie z przelicznika. Nawet tak się reklamowały wielkie sieci supermarketów, na przykład w Austrii, kiedy Austria przechodziła na euro w 2002 roku. Bardzo jesteśmy ciekawi, jakie jest tutaj doświadczenie litewskie w tej sprawie. Proszę Państwa, bez dalszego przeciągania. Temat jest pasjonujący. Chciałem teraz oddać głos przewodniczącej Fundacji Schumana, pani Annie Rady. Proszę Państwa, jeśli nie ma już więcej pytań ani wypowiedzi, to chciałem bardzo podziękować naszym gościom z Litwy za przedstawienie bardzo ciekawego obrazu sytuacji, bardzo interesującego raportu, no, z którego wynika, że przyjęcie euro wymaga dobrego przygotowania. Akurat na Litwie troszeczkę sytuacja jest inna pod tym względem, czy była inna niż w Polsce, bo jak rozumiem nie było problemu konstytucyjnego, bo opozycja nawet częściowo bardziej gorliwie i chętnie do tego euro przystępowała niż rządząca koalicja, bo wreszcie Litwa od już dłuższego czasu miała sztywny kurs wobec euro, w związku z tym no nie było problemu z dostosowaniem się gospodarki i polityki monetarnej do tego wchodzenia do euro. To też było pewnego rodzaju ułatwienie. Również to, że to dobrze wszystko przygotowano, że specjalne programy i dla małych przedsiębiorstw, i dla dużych przedsiębiorstw, i dla banków, i dla poczt, i nawet dla policji, i specjalne przygotowanie również ludności do tego, jak to będzie funkcjonowało, jak się wszystko zmieni. To wyjaśnianie, że każde gospodarstwo domowe dostało własną broszurę w tej sprawie, to też odegrało wielką rolę. Jak czytamy, i Państwo tu mówili, że poparcie dla euro zwiększyło się z 47% do 60 paru, a jak czytamy tu w tym raporcie, prezes Kowieńskiego Stowarzyszenia Drobnych i Średnich Przedsiębiorców, pan Maczkiewicz powiedział, że problemów z wprowadzeniem euro było mniej niż zakładano. Więc wygląda na to, że to będzie sukces, że są pewne koszty oczywiście wprowadzenia, szczególnie te koszty krótkoterminowe, przedstawienia wszystkich kas, księgowości, szkolenia ludzi, wszystkie problemy z tym związane, a jednocześnie są te długoterminowe korzyści wynikające z niższych kosztów pożyczek, z większego napływu kapitału, ze zniesienia kosztów wymiany waluty, a więc to wszystko, na czym gospodarka zyskuje i bieżąco, i szczególnie długookresowo. Wygląda na to, że to będzie sukces. A jeśli chodzi o suwerenność narodową, też udało się to Litwinom rozwiązać, bo wprowadzili pogoń na monety euro, które teraz będą krążyć po całej Europie, więc to też gratulujemy im tego, że Litwa będzie teraz obecna na monetach, które będą obowiązywały nie tylko na Wielkim Księstwie Litewskim czy w Rzeczpospolitej Polskiej, ale w całej Europie. Naprawdę gratulacje. Bardzo Państwu wszystkim dziękuję za uczestnictwo, bardzo dziękuję jeszcze raz naszym gościom. Dziękuję bardzo i ogłaszam konferencję za zamkniętą.